Obudziłeś się dzisiaj z tą pustką, która cię śledzi jak cień, z naciskiem na klatce piersiowej, który rośnie dzień po dniu. Próbujesz to odepchnąć, iść dalej, ale coś nadal cię dręczy, szturcha cię, odmawiając bycia zapomnianym. Ta osoba, ta, która była dla ciebie wszystkim, która bez słowa zniknęła, pozostawiając przepaść, którą nadal starasz się wypełnić. I nawet gdy próbujesz iść dalej, wydaje się, że wszechświat spiskuje, aby ci o niej przypominać, jak gdyby istniał niedokończony rozdział, słowa, które nadal trzeba wypowiedzieć. Nie jesteś tutaj przypadkiem. To nie przypadek, że dzisiaj natknąłeś się na ten film. Znaki są oczywiste. Istnieje wiadomość, która jest dla ciebie kluczowa. Objawienie, które ma potencjał zmienić twoją drogę. Ukryta prawda gotowa do odkrycia. I jestem tutaj, aby ci powiedzieć, co zaraz się wydarzy. Zawsze zastanawiałeś się z odrobiną melancholii, dlaczego rzeczy potoczyły się w ten sposób. Dlaczego kosmos nie interweniował, aby was razem utrzymać. Może przyłapywałeś się na obwinianiu się, zastanawianiu się, co by było gdyby, gdybyś postąpił inaczej lub dał nową szansę. Ale dzisiaj głośniejszy głos przychodzi, aby szepnąć, że wszystko ułożyło się tak, jak powinno. I wiesz co jeszcze? Spotkanie może tkać się na horyzoncie bliżej niż twoje sny mogą to malować. Osoba, o którą chodzi, podróżuje przez Odyseję samopoznania, konfrontując swoje bóle i żale. Tęsknota przenika jej noce i dni, zmuszając ją do uznania, że to starodawne uczucie nie zgasło. To ten rodzaj miłości, który nie blaknie, który przetrwa burzę, to właśnie się utrzymuje. Dlatego teraz wydaje się, że wszechświat spiskuje, tkając niewidzialne nici, które być może wkrótce złączą was na nowo. Jednakże prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotowa wysłuchać, co ta osoba ma do powiedzenia? Czy jesteś gotowa otworzyć swoje serce na tę prawdę, która się zbliża? Decyzja o tym, czy wysłuchać tej wiadomości, czy nie, leży w twoich rękach, ale ważne jest, aby uznać, że istnieje większy cel za tym wszystkim. Coś, co przekracza zrozumienie racjonalne, coś, co dociera bezpośrednio do duszy. Ważne jest, aby zrozumieć, że życie składa się z cykli i że często te cykle się powtarzają, aby nas czegoś nauczyć, sprawić, żebyśmy się rozwijali i może znowu byli zdolni kochać. Ta osoba nosząca ciężar żalu walczy z własną dumą, szukając odwagi, by cię odnaleźć. Pragnie drugiej szansy. Chce, żebyś zrozumiała, że chociaż popełniono błąd, to była też nauka. Teraz, kiedy chłoniesz te słowa, wiedz, że anioły aktywnie kształtują twoje serce na większe odkrycie. Szepczą, abyś podtrzymywała wiarę, oddała się biegowi wydarzeń, zaakceptowała, że każde przeszłe zdarzenie miało swój wyjątkowy cel.
Ta osoba, kierowana głęboką potrzebą, pragnie twojego przebaczenia, nie tylko dla swojej ulgi, ale także aby wyzwolić swoją własną istotę. Chociaż to może brzmieć jak gęsta i spleciona fabuła, wszechświat w tej chwili wzywa cię do wyprawy w poszukiwaniu uzdrowienia i pojednania. To jest czas, abyś zrozumiała, raz na zawsze, dlaczego rzeczy potoczyły się w taki sposób, w jaki się potoczyły. Co najważniejsze, to jest moment na wybór, co wydarzy się dalej. Ponieważ w najczystszej esencji rzeczywistości prawdziwa miłość zawsze znajduje drogę do powrotu. Coś w powietrzu się zmieniło. Czujesz tę nową wibrację otaczającą twoją esencję, twoją duszę. Może się to wydawać zwykłym przypadkiem, ale nie daj się zwieść. W ostatnich dniach być może zauważyłeś małe znaki, muzykę, która rezonuje z dawnymi wspomnieniami, miejsca, które szepczą echa przeszłości, lub sny, które przywołują pewną osobę z powrotem do twojej świadomości, jakby wszechświat celowo próbował przekazać wiadomość. I prawda jest taka, że rzeczywiście tak jest. Ta postać z twojej przeszłości nie tylko myśli o tobie, ale zdecydowała stanowczo cię odnaleźć. Jest głębokie pragnienie odkupienia, prawie desperacka chęć naprawienia tego, co zostało zniszczone. On lub ona szuka odwagi, by się zbliżyć, by w końcu wypowiedzieć te niewypowiedziane słowa, by otworzyć serce i odkryć prawdę, która pozostała ukryta przez długi czas. Może zastanawiasz się, dlaczego ta osoba pragnie wrócić teraz, po tym wszystkim, co się wydarzyło. Ważne jest, aby zrozumieć, że każdy człowiek ma własne tempo dojrzewania, zrozumienia swoich emocji i uczenia się na błędach. Czasami rozłąka jest konieczna, aby dusze mogły się rozwijać, nabrać siły i ostatecznie może odnaleźć drogę z powrotem do siebie. Osoba, która cię szuka, która myśli o tobie z taką intensywnością, przeszła znaczącą przemianę. W każdej wypowiedzianej przez nią słowie jest żal. Uświadomiła sobie, że straciła coś niezwykle cennego, gdy się oddaliliście, czego nie była w stanie znaleźć w nikim innym. Teraz jej serce tęskni za nową szansą, za możliwością zrobienia wszystkiego inaczej. Twoje anioły subtelnie ostrzegają cię, abyś zwróciła uwagę na znaki. Może się zdarzyć, że ta osoba pojawi się nagle, w sposób, którego się nie spodziewasz. Może to być poprzez wiadomość, niespodziewane spotkanie lub telefon w środku nocy. Możesz poczuć burzę emocji, niepewna, czy jesteś gotowa, aby ponownie otworzyć drzwi, które kiedyś zdecydowałaś się zamknąć. Ale pamiętaj, nic w tym wszechświecie nie dzieje się bez powodu. Ta osoba ma coś znaczącego do wyjawienia, prawdę, która była dotychczas trzymana w sekrecie. Nie jest to dla niej łatwe. Jest strach, istnieje też obawa przed odrzuceniem lub niezrozumieniem. Jednak prawdziwa miłość nie zna granic. Prawdziwa miłość zawsze znajduje sposób, aby się wyrazić, aby walczyć o to, co warte jest zachodu.
I dokładnie to dzieje się teraz. Twój anioł stróż szepcze ci do uszu, zachęcając cię, abyś słuchała z otwartym sercem. Jest świadomy ran, które nosisz, wpływu na twoje zaufanie i wątpliwości, które się pojawiają, zastanawiając się, czy ktoś, kto już sprawił ból, może się zmienić. Jednak to, co jest teraz na szali, wykracza poza zwykłą rekoncyliację. Chodzi o uzdrowienie, wyzwolenie, odkrycie przebaczenia zarówno dla siebie, jak i dla drugiej osoby. Możesz kwestionować, czy warto dać drugą szansę, czy powinnaś pozwolić, aby ta osoba wróciła do twojego życia. Według twoich aniołów odpowiedź leży w tobie. Przebaczenie jest jednym z największych darów, jakie możemy ofiarować nie tylko innym, ale przede wszystkim sobie. Przebaczając, uwalniamy się od więzów przeszłości i otwieramy miejsce na nowe łaski w naszym życiu. Ta osoba odczuwa głęboką potrzebę poproszenia o przebaczenie, oczyszczenia serca i naprawienia tego, co pozostało niezałatwione. A wszechświat ze swoją nieskończoną mądrością przynosi tę możliwość do ciebie, pozwalając ci zdecydować, co zrobić. Słuchając tej spowiedzi, możesz odkryć nowe znaczenie, nową perspektywę, a może nawet nowy początek. Miłość jest cierpliwa i życzliwa i nigdy nie jest za późno, aby spróbować ponownie. Jednak decyzja o otwarciu swojego serca i przyznaniu nowej szansy należy do ciebie. To, co jest oczywiste, to fakt, że wszechświat jest w ruchu i wszystko zmierza do ułatwienia tego ponownego spotkania. Twój anioł stróż jest przy tobie, prowadząc każdy twój krok, zapewniając ochronę i mądrość. Przygotuj się, ponieważ nadchodzące tygodnie mogą przynieść niespodziewane wydarzenia. Zwracaj uwagę na znaki, gesty i słowa, które są do ciebie kierowane. Są one odpowiedziami, których szukało twoje serce. Życie posuwa się naprzód, a ty jesteś na progu nowej fazy, w której przebaczenie i miłość mają moc przekształcania wszystkiego. Przygotowując się na ten moment, zrozum, że istnieją niewidzialne siły działające na twoją korzyść. Twoi aniołowie są przy tobie, chroniąc każdy krok i zapewniając, że masz jasność potrzebną do podjęcia właściwej decyzji. Ich przesłanie do ciebie na dziś jest jasne. Zaufaj procesowi, zaufaj drodze, która jest wytyczana. Nawet jeśli teraz nie rozumiesz wszystkiego, w każdym szczególe kryje się boski cel. To spotkanie nie jest tylko okazją do rozwiązania starych kwestii, jest znacznie głębsze. To połączenie dusz, spleciona tkanina, która kwestionuje pojęcia czasu i przestrzeni. To jakby wasze dusze, jeszcze zanim przybraliście formę na tym świecie, zawarły pakt, by się spotkać i przeżyć tę podróż razem, by nauczyć się nawzajem.
Teraz wszechświat wyciąga złotą dłoń, oferując możliwość ponownego odkrycia tego związku. Twoi aniołowie chcą, abyś rozpoznała, że nie jesteś sama w tej wędrówce. Słyszą twoje modlitwy, twoje obawy, twoje wahania, wysyłają znaki, by uspokoić twojego ducha, aby potwierdzić, że podążasz wyznaczoną ścieżką. Być może czujesz nowy rodzaj energii, wibrację, która delikatnie cię otacza. Nie ignoruj tych odczuć. Są one twoim przewodnikiem, duchową mapą, która wskazuje prawdziwy kierunek. Między tobą a tą osobą istnieje wyjątkowa energia, tajemnicza siła, która przyciąga was nieodparcie do siebie, jakbyście byli przeznaczonymi sobie magnesami, by się zjednoczyć, zrozumieć i wspierać. Stoisz przed duchowym przebudzeniem, szansą na zobaczenie tego, co niewidzialne, na połączenie się z tym, co naprawdę ważne. Wszechświat zaprasza cię, abyś otworzyła się na nowe możliwości, przebaczyła to, co trzeba przebaczyć i wypuściła to, co już nie służy. To idzie poza po prostu pozwoleniem komuś na powrót do twojego życia. To szansa na ponowne odkrycie siebie, na uświadomienie sobie swojej siły i rozpoznanie, jak daleko doszłaś. To twoja okazja, aby pokazać światu i sobie samej, że miłość ma moc uzdrawiania wszystkich ran. Twoi aniołowie również są tutaj, aby przypomnieć ci o znaczeniu miłości własnej. Przede wszystkim ważne jest, abyś kochała i ceniła siebie, rozumiejąc, że zasługujesz tylko na to, co najlepsze. Osoba, która chce wrócić do twojego życia, musi być w stanie zaoferować szacunek i troskę, na które zasługujesz, będąc gotową uhonorować twoją obecność i wartość. Twoi aniołowie radzą, abyś nie zadowalała się mniejszym. A jeśli zdecydujesz się ponownie otworzyć swoje serce, zrób to z pewnością, że działasz na rzecz własnego szczęścia i spokoju ducha. Nie pozwól, aby strach przed przeszłością cię ograniczał, ale także nie daj się zwieść iluzjom. To jest zaproszenie do dostosowania się do prawdy, twojej własnej prawdy. Bądź otwarta na usłyszenie, co ta osoba ma do powiedzenia, ale rób to z poczuciem wzmocnienia, pewna tego, kim jesteś i na co zasługujesz. Pamiętaj zawsze, niezależnie od tego, co się stanie, jesteś prowadzona i chroniona. Twoi aniołowie są z tobą, oferując wsparcie, przesyłając sygnały miłości i siły. Jesteś silniejsza niż myślisz, a wszechświat sprzysięża się na twoją korzyść. Ta podróż jest tylko twoja i masz moc wyboru, jak ją przejdziesz. Decyzja jest w twoich rękach. Bez względu na to, jaki wybór podejmiesz, twoi aniołowie chcą, abyś wiedziała, że zawsze przed tobą będzie oświetlona droga. To, co naprawdę się liczy, to to, co nosisz w swoim sercu, twoje uczucia i pragnienia. Ufaj, że wszystko rozwija się tak, jak powinno. Teraz zamknij oczy na moment i poszukaj wskazówek u swoich aniołów. Pozwól im prowadzić swoje serce, niech pokażą ci drogę do przodu.
Poczuj ich obecność wokół siebie, chłonij miłość, którą przekazują bezpośrednio do twojego serca. Ta podróż jest twoja i zasługujesz na całą szczęśliwość, miłość i światło, jakie wszechświat może ci dać. Twoje anioły chcą, abyś wiedziała, że niezależnie od wyboru, zawsze będziesz otoczona światłem i ochroną. Dzisiejsza wiadomość jest zaproszeniem do otwarcia się na miłość i przebaczenie, pozwalając energiom wszechświata płynąć przez ciebie, przynosząc klarowność i uzdrowienie. Jest to twoja szansa, aby uwolnić się od tego, co już ci nie służy, zrezygnować z uraz i przyjąć nowy początek. Weź pod uwagę, że nie ma absolutnie dobrych lub złych decyzji. Są tylko wybory, które twoje serce decyduje się przyjąć. To jest kluczowy moment introspekcji i decyzji. Być może ta osoba przeszła prawdziwy proces transformacji, ucząc się z wyzwań i błędów przeszłości i teraz jest gotowa się zrehabilitować, pokazując, że może być partnerem, na którego zasługujesz i którego pragniesz. Z drugiej strony, może to być idealny moment na zakończenie tego rozdziału twojego życia, zamykając go z wdzięcznością za zdobyte nauki i za bogatą drogę, którą wspólnie przeszliście, jednocześnie mając nadzieję i pewność, że przyszłość przynosi nowe możliwości i jeszcze więcej piękna do twojego życia. Kluczem tutaj jest być w pełnej zgodzie ze swoimi uczuciami i emocjami. Twoje anioły zawsze są przy tobie, oferując wsparcie i zachęcając do zaufania swojej intuicji i podążania za tym wewnętrznym głosem, który konsekwentnie wie, co jest najlepsze dla twojego wzrostu i szczęścia. Jeśli twoje serce skłania się ku przebaczeniu, pozwól sobie na ten gest wyzwolenia i odnowy. Z drugiej strony, jeśli czujesz, że nadszedł czas, aby iść dalej i odkrywać nowe horyzonty, rób to z odwagą i pewnością siebie. W obu przypadkach postępuj z mocnym przekonaniem, karmionym miłością i pewnością, że każdy krok, który podejmujesz, jest prowadzony ku twojemu najwyższemu dobru, zawsze prowadząc cię w kierunku pełni i osobistej realizacji. Decyzja o ponownym otwarciu swojego serca lub ruszeniu dalej należy wyłącznie do ciebie. Pamiętaj jednak, że bez względu na wybór masz pełne wsparcie wszechświata. Prawdziwa miłość zaczyna się w tobie. Kiedy kochasz siebie, przyciągasz miłość, na którą zasługujesz. Nie wahaj się być autentyczną wobec siebie, szanować swoje uczucia i dążyć do tego, co naprawdę przynosi ci szczęście. Aby ta wiadomość i błogosławieństwa w niej zawarte stały się aktywną częścią twojej podróży, ważne jest, abyś wypowiedziała je z determinacją i jasnością. Pochłaniam, przyjmuję i akceptuję mój los i wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania.
Uczyń te słowa czymś więcej niż tylko mruknięciem. Niech przenikną Twoje bycie, rezonując przez Twojego ducha i odbijając się echem w głębi Twojej duszy. Wszechświat jest całkowicie zaangażowany w zapewnienie Ci jak najlepszego, dostosowując się do Twoich wyborów i dróg. Jeżeli te słowa Cię zainspirowały, wyraź swoją wdzięczność i światło poprzez pozytywny komentarz, pomagając oświetlić drogę innym, którzy szukają przewodnictwa i nadziei. Ten akt dobroci jest potężną formą duchowego wzniesienia, którą Wszechświat obserwuje i wspiera. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nadal otrzymywać wiadomości, które mogą wzbogacić i oświecić Twoje życie. Niech Twoja droga będzie zawsze oświetlona przez Boga i Wszechświat, przynosząc pokój, miłość i głęboko zakorzenioną wiarę. Amen.